Witam, tutaj wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu retro, więc... O, przyspieszył cobblestone. Więc będziemy wchodzić do Twilight Forest za chwilę, ale zanim wejdziemy do Twilight Forest, chcę przygotować parę rzeczy, bo chcę, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, sprawdzić, czy query będzie tam działało bez zarzutów i tak dalej, i tak dalej. Więc sobie zrobię po prostu autocrafting do... O, Iron Pickaxe mam już. Wow. No to jest enchantowany pod efficiency. A wiecie co, to może pójdę po prostu zobaczyć, czy jest jakiś kopiec. To jest paliwo, nie? A lapis to nie jest paliwo. Zobaczymy, czy jest jakiś kopiec i muszę ten autosortowanie zrobić jak najszybciej. I wykopiemy trochę. I diamentów i wtedy zobaczymy dalej, co zrobimy. Może query postawię. Nie, query chcę postawić i chcę zobaczyć, czy chunk loader będzie działać między dimensionem. Czy też nie, bo w Netherze nie działał. No, szybciej. Dobra, więc jesteśmy w Twilight Forest. Wywaliło mnie na samym drzewie. Drzewo. Muszę nacisnąć B, nie, M, waypoints, waypoint, add portal. Okej. Dobra. Waypoint, o, patrz, kopiec. Waypoint jest dodany. Nagrywam ten odcinek przed wstawieniem tego odcinka poprzedniego, więc nie za bardzo jestem w stanie zerknąć na sugestie. Ale postaram się jak najbardziej. Dobra, więc tu mam kopiec. Dosyć wysoki. Wkopiemy się tutaj od dołu i zobaczymy, jak tam wygląda w środku sytuacja. Jestem na peaceful czy na... Jestem na peaceful. Dobra. Jak tam wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o ory? Dobra, więc tak, tu mamy wyjście. Muszę pamiętać o tym, sobie zaznaczyć. Tak trochę w sufit wkopać, żeby mógł łatwo wyskoczyć. Okej. Bo tu niebezpieczne jest, nawet nie mam chyba... O, portal gun. Złoto. Zombiaki, creepery, glowstone, złoto. Diamenty jakieś? Diamenty. Skrzynka.
Złoto. Torch się przyda, bo nie zabrałem w ogóle do tego. To było spontaniczne wejście. Tak, żeby zobaczyć, jak daleko jest kopiec i jest bardzo blisko. Gnomy. O, są diamenty. Zombiaki. Więcej gnomów. Skrzynia. Wow! Czekaj, czekaj, bo się niebezpiecznie robi. Za niebezpiecznie. Teraz dopiero zaczęły się spawnić, a wyjście było tu. Okej. Dobra. Więc tak pośrednio sprawdzone jest miejsce. Mamy tam trochę diamentów, ale nie za dużo. Co jest, no, szkodą. I teraz waypoint portal mam tam na drzewie. Okej. Możemy wracać. Możemy wracać. Dobra, wróciłem już tutaj do właśnie naszego kopca. Oświetliłem tutaj dosyć spory teren, ale jeszcze chcę zobaczyć, czy dam radę zabezpieczyć spawnery. Nie wiem, może wykorzystam te spawnery jakoś. Ojej. O Boże. Dobrze, że mam te buty, bo inaczej to by było kiepsko. A jeszcze gdzieś tu oświetlić. No nie wiem, gdzie one się jeszcze tam pojawiają. O. Tu, tu, tu. Dobra, i teraz jeszcze spawner tutaj jest. I koniec pochodni. Nie wiem, chyba jak tak zrobię, to ten spawner też jakby działa. No dobra. Więc chcę tylko trochę diamentów, ponieważ chcę quarry zbudować. A bez tego, znaczy bez diamentów, to trochę jest niemożliwe. No, dawaj. Gdzie są te diamenty, które widziałem? Mimo że oświetliłem, to nadal się pojawiają jak skurczybyki, no. Up. Dwa diamenty, dobra. Okej. Trochę otruty jestem. Nie szkodzi. Przeżyję. Łup. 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 Tylko 4 diamenty. To za mało. Poważnie? Nie ma więcej? Nic? Nic, a nic? No nie róbcie sobie jaj. No i oczywiście motorek przyjechał. Dobra, znalazłem jeszcze diamenty tutaj. I nigdzie więcej nie widziałem już. Więc wykopię to.
I pełno węgla przy okazji. Ale to było chamskie. No, trochę teraz jest bardziej niefajnie. Ale to tam nie jest problem z tymi butami. Bardziej to się boję, że trucizna mnie zabije. Mamy 6 diamentów, tam jeszcze leżą gdzieś, ale nie widziałem zbytnio ich. One były tu? No i nie ma. O, jest. Dobra. Tylko tyle wykopałem. Łeee. Ty widzieliście, te zombiaki z góry spadały? Pewnie tam gdzieś jeszcze jest za ciemno i po prostu, no, dzieje się co się dzieje. No ale 7 diamentów mam może jeszcze, czekaj, jeszcze w fabryce mam trochę, będzie, no starczy. Wow. I pokażę wam przy okazji, jak autocraftować z rzeczami, które się nie stakują, bo normalnie autocrafter z Buildcrafta taką rzecz wypluje. Dobra, więc tak, jesteśmy w autocraftingu, mamy tutaj mining wheel i to wymaga kilofa. Kilof się nie stakuje, jeżeli tutaj właśnie zrobimy tak, że zimportujemy właśnie ten mining wheel i będzie to w ten sposób. No to jeżeli poproszę o to, żeby to zrobiło ten mining wheel, czyli wezmę sobie remote orderer i dam, że ma to przyjść na przykład tutaj, mining wheel 1 i iron pickaxe'a nie ma, ale jakim cudem? Chyba zrobiłem gdzieś autocrafting ironowego pickaxe'a. O, dobra. Już wiadomo jakim cudem. Więc chcę to tutaj. Boom. Requestuję, itemy lecą. Jak tylko dolecą, to kilof wypada z tego craftingu jakby i nie może jakby ukończyć właśnie tworzenia tego. Więc podłączymy sobie tutaj satellite pipe. I będzie to tak wyglądało, że jest tutaj pipe. Nie wiem, czy to tak może być. Chyba może być. Więc mamy tutaj satellite. ID damy 1. Tutaj dajmy na satellite. Jedynka, paint. I chyba powinno być good. Czyli Sprawdźmy to tak po prostu. Niech nowy pickaxe się zrobi. Żeby działało. Proszę. Proszę. Ładnie proszę. To tam szuka miejsca. Tak, tak. Tworzy, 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 tworzy. Kilof trafił tam. Tu trafił redstone i tu trafił kilof. Czy coś ja źle zrobiłem? Bo kilof tutaj trafił. Ale już nie poszedł tutaj, żeby tworzyć kolejny. No, coś jest nie halo. Są tu dwa kilofy. Tu jest ID 1. Paint. Jedynka. Paint. No jest. Czy tu nie musi być... Mogę się jedynie domyśleć, o co chodzi. Ej, może już nie paintuj, co? Off. Ej. Przestań paintować, proszę. No. Już. Już nie chcecie. Jest spaintowany? Nie wiem. Jeszcze raz. Aż do skutku. No. Rubaj, rubaj, co potrzebujesz i dawaj. Tu, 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 tu. Kilof kolejny zrobiło. Czy ja tu potrzebuję providera? Nie. Dobra ludzie, już wiem, o co chodzi, bo nie wiem czemu, ale wyleciało mi to całkowicie z głowy. Przecież autocrafting działa ze skrzynką. No jak skrzynka jest dostarczona jakby do tego, więc musimy to podłączyć trochę inaczej, bo musimy mieć tu miejsce dodatkowe i żeby to było gdzieś, gdzie pasuje. Po środku nie będzie działać, chyba że podepnę skrzynkę specjalnie pod to, ale chociaż satelity możemy postawić z tyłu, ale to nie będzie dobre rozwiązanie. Zrobimy więc tak, że damy tutaj może trochę tu wywalę i to będzie pod satelity, jak będą potrzebne. Czyli mamy tutaj satellite pipe. Czyli wszystko dobrze zrobiłem, tylko po prostu skrzynka musi dotykać autocrafting table. I tu mam na przykład, ups, tu mam na przykład patyki, no to te patyki Mogę przenieść. Czekajcie, tu to jest niespaintowane, ale ja chcę off. Te patyki mogę przenieść tam, gdzie jest to. Czyli tutaj tworzymy patyki, a tutaj tworzymy mining wheel. To, to i to. I teraz tu importujemy, tu importujemy, ustawiamy skrzyneczkę obok, dajemy satellite pipe'a, dajemy ID 1 i tyle. Powinno już działać. Czyli to jest wszystko. Tu jeszcze musimy ustawić kill off, jedynka, paint. Dobra. Sprawdźmy. Teraz jakim cudem Iron Nuggety mam? Tutaj leżały. Teraz sprawdźmy, czy to zadziała. Requestuję jeden mining wheel i powinno już działać. Proszę. Powiedz mi, że działasz. Tworzy, co musi tworzyć. Stworzy jeszcze kill off. Kill off wyśle się tam i jest. Tada! I mamy mining wheel. Zrobiłem to autocrafting quarry? Chyba nie. Ale tak właśnie działa. Tak właśnie działa satellite pipe. Tada! Czyli teraz ustawiam jeszcze drugi satellite pipe pod drugą rzecz, którą jest no quarry, bo diamond pickaxe potrzebny jest tam i teraz satellite ID 2. Tutaj mamy właśnie dwójeczkę, paintujemy, wszystko jest cacy. Tak, chyba powinno działać. Tylko tutaj gdzieś zostawiłem. Nie, nie. A, tu może być, bo ja to pozbyłem się tego craftingu na wood. Dobra. Więc teraz teoretycznie powinno nam zrobić wszystko. Więc przeniosę tutaj do inventory. Gdzie jest buildcraft? To, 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 bo już nie potrzebuję tego. Złoto, żelazo, to, to. No i możemy sprawdzić, czy zadziała, więc ja nie mam quarry i w ogóle, więc poproszę jedno quarry, request. Nie mam diamentów? O, już nie mam? Ojeju. Jeszcze trzy zostały w fabryce, będę musiał zrobić kilka. Czemu cały czas mi tu motory jeżdżą? Ja pierdzielę.
O, super. Zobaczmy na szybko. Jeszcze potrzebuję trochę diamentów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Więc diamenty są... O, już miałem diamenty. Parę. Dobra. Query i działaj. Twórz! A lada moment powinno zadziałać. Poczekamy. Zobaczymy. Satellite pipe jest ustawiony chyba. Tak mi się wydaje, że go ustawiłem. Co jest? Query? Znaczy query? O, super. A, mały problem był z tym. Zapomniałem tutaj kilofa dać. No i mamy query. Automatycznie zrobione query. Takie jak powinno być. O Jezu, nie tu. Pomyliłem skrzyneczki. Teraz tak, query, query, query jest. Energia do query będzie. No to jest. To będzie piątka. Itemy będą. I jeszcze potrzebuję stone transport pipe i możemy sprawdzać, czy to wszystko będzie działać. Jej. Więc idziemy do przespać się. I pójdziemy do Twilight Forest. Nie będę tu się na razie rozbijał za bardzo z query, ponieważ nie wiem, czy to zadziała tutaj. Ale chociaż odpalę i chociaż wyślę jakieś itemy. Tyle mogę zrobić. Więc cały czas jeżdżą mi samochody, zatrzymują się, bo jestem przed fryzjerem, mieszkam. Fuck. Ale mnie to wkurza już. Wybaczcie za to, naprawdę. Tragedia. Dobra, więc frequency 1, can receive false. Ustawmy. A ja zapomniałem, o ja. Jest, dobra. Piątka. Już widzę, że to nie zadziała. No bo w ogóle rur nie widzi, mimo że tam jest ten chunk loader. Fuck. Szkoda. Bo chunk loader jest. Tylko że tamten chunk loader nie działa za bardzo między dimensionami. Huh. Huh. No nie zadziała to.
Nie wykrywa żadnych rur. A są. Dobra. Szkoda. Szkoda. No ale cóż. Możemy się przejść jeszcze. Zobaczyć, czy znajdę tutaj dungeon. Bo mam zaznaczone miejsce. Au. No tak, wczytuję nam Twilight Forest i zaczyna lagować jak diabli. Lepiej nie będę szedł tam <laughs> dalej, bo mi zlaguje, zlaguje i będzie lipa. No, ale mogę tutaj przychodzić zawsze po trochę złota, bo złoto zawsze, no, brakuje mi złota, szczerze powiem. Nawet jeżeli quarry działają i kopią, to i tak kopią za mało tego złota. A tak to się rozejrzę, może jeszcze znajdę drugi kopiec i wykopię więcej diamentów. Niebezpiecznie, niebezpiecznie, tam nic nie ma i... Ups. Dobra, i możemy chyba wydostać się stąd. To jest jakaś dziura tam dalej gdzieś. No ale z eksploracją może być taką otwartą problem, bo jak już mówiłem, będzie wczytywać świat jak diabli tutaj. A tutaj dosyć problem jest z tym. Uuu, nic. O, jest! Labirynt. Shit. Znaczy nie labirynt. Jest arena do tego. Za waypoint add boss 1. Ok, zaznaczyłem sobie miejsce. Będziemy mogli tu wrócić i zawalczyć, jak będziemy mieli ekwipunek. Może znajdę zamek. Twierdzę, czy cokolwiek to jest. Skaczemy po drzewach, kurde. Jestem Tarzan. Wow, właśnie o tym mówiłem. <laughs> Fuck. Mamy tutaj kolejny kopiec. Otwarty <gasps> Czekaj, nie, to nie jest. Dobra, myślałem, że to hydra będzie, ale to nie może być hydra, bo to nie ten biom. Au. No, naprawdę, ja nie mam żadnego miecza przy sobie. Dużo redstone'u. Glowstone. Wow. Skrzynki. Ty właśnie w tych skrzynkach mogę znaleźć artefakty do Thaumcrafta. To by było mega dobre. No ale bez zbroi nie ma co iść. Dobra, zaznaczę sobie to miejsce też. Kopiec 2. Dobra.
I chyba możemy stąd wyjść. Gdzie ja mam? Tu jest. I tu. Aha, no tak. Jestem w innym dimensionie. <laughs> Nie zadziała nawet Portal Gun. Jej. Muszę się wrócić piechotą. <laughs> Nie jest to jakiś tam problem. To co? W następnym odcinku mamy tyle rzeczy do zrobienia, że nie wiem co wybrać. Możemy albo dalej kontynuować Thaumcrafta, już odkrywać te rzeczy i tak dalej. Możemy zrobić reaktor z Industrial Crafta, to nam da energię do Industrial Crafta, co się przyda nam. Lub możemy zrobić sorting i duży magazyn. Coś w stylu duży magazyn. Te trzy rzeczy. Magazyn jest bardzo ważny. Sorting to jednocześnie z magazynem idzie. Reaktor pewnie wybuchnie. A co ja tam jeszcze mówiłem? Reaktor, magazyn, a i kontynuacja dalej Thaumcrafta. Szczerze? Jakoś bym chciał Thaumcrafta dalej robić. Ale z drugiej strony przydałoby się... Wow, mam znowu Eldritch! Shit, jakim cudem? Mam farta. Wow. Z drugiej strony przydałoby się Brain in a Jar odkryć i wtedy tu postawić, to by dało więcej szans niż bookshelfy, a bookshelfy by dały mało, bo tylko 1% więcej by było szansy. No naprawdę muszę się zastanowić, co chcę zrobić na tym następnym odcinku. Quarry niestety nie działa w Twilight, więc to jest trochę lipa. Chyba żebym tam siedział i zrobił osobny ten. To jest naprawdę szkoda. Dobra, ja się zastanowię, pomyślę, zobaczę jeszcze, ile mam kartek. Dobra, ładnie rośnie. Dwa fragmenty Eldritch, Tainted. Odkryjemy coś? Zobaczymy, czy się trafi. Zobaczymy, czy coś się trafi z Tainted. Może coś fajnego. Może coś fajnego. A nuż widelec.
Wispuri... O, fuck. Akurat tego chciałem. <laughs> Dobra. Dziękuję. Coś jeszcze daj mi. Proszę. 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 Totem of Down. Nie down, tylko down. Zmierzchu, totem zmierzchu. Po prostu. Dusk to był zmierzch, czy down to był zmierzch? Świt to jest... Może świt to jest. Nie wiem, dusk, down. Co było zmierzch, a co było zmierzch? O! O! Tego też chciałem. Mówiłem wam, że chcę Thaumium Reinforced Tank. No, zdobyłem kilka rzeczy. Ha. Ale boję się przerzucać te Eldritche. Bardzo. Forbidden. No bo nie chcę ryzykować straty. No bo ryzykuję. Dobra, to się zastanowię. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia, trzymajcie się na razie. Pa, pa!